Najpierw się zabijemy. Bo jak sami widzicie, jest tam Klockus Pospolitus, ale musimy go ominąć i jednak tam wskoczyć mimo wszystko. No, no. No, i musimy tam wskoczyć. Lara, ty głupia piczo. Czyżbyś mogła uczynić to, o co cię proszę? Dobra. Nie, to jest za, za, za mała odległość. Tylko boję się, że jak podejdę do samego brzegu, to nie doskoczę wtedy. No ale jednak doskoczę, no do odważnych świat należy. Dobra. Jest ten magiczny przycisk. No, zrób kroczek w boczek. Oho. Już ziomek z berłem tam idzie na mnie. Tam już jeszcze kolejny. Ta jaka w ogóle flagę podniosła. Co za Lara. Dobra. Lecimy, to nie ma co się w ogóle wieć. Już byczek nie da rady przeżyć. No i gadżetu też nie zostaje żadne. Dobra, straszne. I co? I tu się zaczyna właśnie piekło. Są wajchy, jest spoko. Ale no i co mi po tym? O i tutaj, he? Efektowne, nie? Jak to jest tych wajch zdecydowanie za dużo. No, sprytne też. Zaraz sobie popatrzę, co to jest. O, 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 o. Kamyczki się poturlały. To jest niebezpieczna mapa. No tu jest w sumie gówno jest. To wracamy z powrotem na posterunek.
No, bo Lara może też i pod tym tym chodzić. Kiedyś to rozkminiałem, jak pierwszy raz grałem i myślę, jak ona potem wejdzie, przecież tu nie ma wyjścia, już się wpierdziłem na caca, to, to jednak wejdzie. A, tu krok w bok i jest git. No, ja wiem, że tam muszę zejść, tylko że się stram. W automatach nie mam amunicji. A to zaraz znając życie komitet powitalny wpadnie. O! No i z dwóch stron, no to pozdro. Jest kolorowo. <laughs> Boję się pomyśleć, gdzie jestem. Boję. Z tej mapy to z sześć odcinków będzie. Tak czuję. Psz, kurde. Oby sześć tylko. <laughs> A teraz już wiemy, jak tą sytuację rozwikłać. To powinno pójść szybciej, prościej, zwięźlej i przyjemniej. Ten byczek tej, ale tego na górze teraz już wyhaczymy od razu na wstępie. No, automatów szkoda, zwykłe pukawy są wolne. Ale z dwojga złego to w sumie, czy on mnie zobaczy? Może ja go zobaczę szybciej. A, to zabijemy byczka najpierw. Z dwojga złego. O, pięknie. No i dead. To jak on już nie żyje, to już sobie zejdę tak na, na luzie tutaj. Zgarnę itemy, których znając życie nie było. Były. E, lampki mi daj, shotguna, amunicję, to to było się pchać. Tu zawsze mamy jeszcze jakąś drugą wajchę, ale ona nie pyka chyba, bo nie mamy tego gówna w środku. A, sprawdzimy.
Tak, nic się nie dzieje. To jeszcze raz. Tu. Kurwa. Cyk, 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 cyk. Łopa. Trzeba uważać na kamyki, ale to zaraz one zlecą. Albo nie. Jeszcze jeden wcześniej. Ta, to tu. Ja sobie stepa do przodu. I zaraz Lara się chwyci. Git. Teraz muszę pamiętać, żeby przed komitem te, komitetem pożegnalnym zrobić, po, powitalnym, kurde, zrobić sobie save'a. Z sześć odcinków jak nic. Ale przynajmniej tak się umówimy, że zrobimy z tej mapy sześć odcinków. To inaczej to będzie za dużo albo za mało. sześć będzie akurat w sam raz. Taka kmina edytora, wiecie o co chodzi. Dobra, zrobimy jeb, jeb. Pukawy, ale nie te. Przeoramy to z automata. Wtedy już mamy po jednym typie.
Aha.
A drugi to się pokaże później. Się jeszcze nie ma czym przejmować. Ja to sobie zrobię szybki rekonesans. Dobra, szybkie dwa killsy. Dog kills. Multi-kill. <laughs> No ta, ta wajcha jakaś. Ale ta wajcha to chyba mi gówno tam pomoże. No gówno, bo jest zamknięte chyba główne wejście. Tak, gówno mi pomoże, bo nie mamy tego urządzonka tu wsadzonego jakiegoś kolejnego. Także nie powiem, zabawy trochę będzie. Odsunę się.
No i teraz było to rozegrane całkiem na poziomie. Ja jestem z siebie trochę dumny. Tak delikatnie, wiecie, nie za bardzo. No i tu nic nie ma. Tak naprawdę, ale obczyściliśmy sobie za to jeden poziom. Drugi poziom jest tam. Przed zejściem zrobimy szybki zapis. Powinna być opcja Quick Save, specjalnie dla mnie. Do który taki cwany, który wyskoczy do pajdaka, da? Jakbym tego ziomka z tłumikiem ściągnął, to bym miał ściągniętego ziomka z tłumikiem. No dobra, to ze sprzątnę ekipę na dole też fajnie będzie. Zawsze tam jeden byczek do przodu, ale ten ziomek z tłumikiem mnie niepokoi. A z niższego poziomu... O, tam w ogóle jakiś klucz będzie potrzebny, że idę na łop, łop, łop. Nie, bo jak go nie ściągnę, to ja nie idę dalej. Dostaję jakieś hity. Dobra, a ja sobie wezmę apteczkę. Zachowajmy się jak ludzie. <laughs> Nie, bo będzie mnie męczył ten ziomek. Póki go nie zabiję, to będę cały czas o nim myślał. Najpierw eliminacja, a potem przyjemności. Tylko jak ja mam go wyeliminować? Co się stało? Co ja narobiłem? Sie? Nie, nie ma jak go wyeliminować, kurde. Cały poziom się równa, rów, rów, równa z nim. O, o, o.
Dobra, zaraz go nie będzie. Ale to ja dostaję chyba więcej niż on. Tak. Dobra. Ale mam apteczek. Fua! Full opcja, walić tego typa. Najpierw się zabijemy. I gdzie był save? Kurde. Kurde. A save przed zejściem najniższy po... I, I w sumie dobrze, ja wam powiem. Bo ja sobie zejdę inną drogą i zabiję od razu tego typa. Jeżeli jest w ogóle zejście inną drogą. Czyli jednak będę musiał, kurde, cierpieć. Najlepiej to by go było z tej wysokości rozwalić. A świat i ludzie by było. Lara nie ma snajperki żadnej. Dobra, jebać go. Sejwuję, bo wiecie, kamyczki.